Dzisiaj w poradniku pokażę, jak wykonać taką makramową bransoletkę w jednej z wielu odmian, czyli płaskiej. Można ona być albo cała jednolita zapleciona, taka jak ta cieńsza, lub z jakimiś dodatkowymi urozmaiceniami w postaci koralików. Do wykonania naszej bransoletki będziemy potrzebować około 2 metrów sznurka, w tym przypadku jest to sznurek woskowany, ale może być również rzemień. Przydadzą się również zapięcia, czyli karabinczyki, kółeczka, opcjonalnie koraliki, czyli jeżeli chcemy dodatkowo ozdobić naszą bransoletkę, no i oczywiście nożyczki. Istnieje wiele sposobów na rozpoczęcie wykonania takiej bransoletki. Ja pokażę taki, w którym wykonujemy ją z jednego odcinka nitki, czyli nie musimy jej nigdzie odcinać, przywiązywać dodatkowo. Po prostu z jednego kawałka dwumetrowego sznurka wykonujemy całą bransoletkę. Na początku składamy ją sobie na pół, naszą nitkę, i w tej połowie zaczepiamy. Ja tu mam taki prowizoryczny troszeczkę haczyk, ale chodzi o to, aby można było sobie swobodnie napinać tą nitkę, co będzie nam bardzo ułatwiało dalszą pracę. Musimy teraz określić długość naszej bransoletki, czyli tyle, ile ma obwód naszej ręki, plus jeszcze dodatkowo jakieś 2-3 cm, które będziemy wykorzystywali do zakończenia naszej bransoletki. Po czym bierzemy teraz albo karabinek, lub jeżeli nie jest on w stanie najść na naszą nitkę, czyli tak jak w moim przypadku, ja zakładam jubilerskie kółeczko. Nawlekam więc na jeden z końców nasze kółeczko i przesuwam do miejsca, w którym mamy długość naszej bransoletki określoną, pamiętając o tym lekkim zapasie. Teraz wykonujemy najzwyklejszy supełek, znaczy jedno przeplecenie, i podjeżdżamy supełkiem pod nasze kółko, starając się tak, aby nie skrócić naszej bransoletki. Kółko staramy się trzymać w naszą stronę, czyli tak, aby nie podjechało nam w górę plecionki. No i teraz będziemy wykonywać już pierwszy ze splotów, który będzie powtarzał się później w miarę całej bransoletki. Pierwszą z nitek przesuwam całkowicie pod naszą osnową. Jak widać, ona jest położona na blacie. Drugą końcówkę kładę na naszej osnowie. Jest to wstępne ułożenie. I teraz ta nitka, która szła dołem, musi przejść przez pętelkę utworzoną przez nitkę idącą górą. I analogicznie nitka, która szła górą, musi przejść od góry przez pętelkę, która idzie dołem.
Pierwszy supełek wygląda dosyć nieporadnie, ponieważ jeszcze tutaj staramy się utrzymać długość naszej bransoletki, ale następne będzie wykonać już o wiele łatwiej. Zaciskamy sobie nasz supełek. Jest to teraz dobry moment, aby zweryfikować długość naszej bransoletki. Ja w tym celu przykładam inną bransoletkę i odpowiednio dopasowuję nasz supełek. Zajmiemy się teraz wykonaniem już naszej bransoletki, czyli tutaj wzdłuż. No i tutaj wzór jest naprawdę bardzo prosty. Chcemy uzyskać bransoletkę płaską, zatem jest tutaj kilka zasad, których trzeba cały czas przestrzegać, ale mam nadzieję, że uda mi się to jakoś dobrze wytłumaczyć. No i bierzemy sobie pierwszą nitkę i przekładamy pod tymi nitkami idącymi do nas, czyli jak gdyby osnową, a drugą nitkę układamy od góry. I nitka, która idzie górą, również od góry, ale musi przejść przez pętelkę utworzoną przez tą nitkę idącą dołem. No i podobnie ta nitka idąca dołem musi od dołu wyjść przez pętelkę utworzoną przez nitkę, która przeszła górą. No i powstaje nam taki węzełek, który zaciskamy tutaj na naszej osnowie. Tu nie trzeba jakiejś szczególnie dużej siły. Kilka początkowych węzełków ewentualnie trzeba będzie dodatkowo jakoś skontrolować ułożenie. I aby nasza bransoletka była cały czas płaska, zwracamy uwagę, która nitka tutaj wychodzi do góry, a która idzie w dół w blat. Ta, która wychodzi w dół, czyli ta, którą poprzednio przekładaliśmy pod spodem, będzie musiała teraz iść górą, a ta, która nam tutaj wychodzi do nas, będzie przechodziła dołem. No i ta nitka, którą tutaj ja przeciągam dołem, od razu tutaj widać, przerzuciłem już przez pętelkę utworzoną przez nitkę idącą górą. I drugą nitkę tak samo przekładam przez pętelkę jak poprzednio i zaciskam nasz węzełek. Jak widać, powstaje nam tutaj już nasz ścieg bransoletki płaskiej. Ponownie patrzymy, która nitka idzie do góry. I czyli tutaj mam akurat po tej stronie, więc przekładam ją pod spodem. No i skoro ta nitka poszła pod spodem, to drugą nitkę będę teraz nakładał od góry. Czyli na początku układam sobie w ten sposób. Ta od dołu przechodzi przez tą pętelkę, ta idąca od góry przechodzi przez drugą pętelkę. Powstały węzełek zaciskamy i powstał nam kolejny fragment naszej bransoletki.
No i teraz pokażę jeszcze raz wszystko, troszeczkę wolniej, tak aby zwrócić uwagę na wszystkie ważne aspekty wykonywania poszczególnych supełków. Jak widać, z tej strony nitka wchodzi mi w blat, a z tej strony wychodzi w moją stronę. Zatem ta, co wchodzi w blat, musi teraz iść od góry, także układam ją sobie po prostu na naszej bransoletce. Natomiast ta nitka, która obecnie wychodzi do góry, musi się znaleźć pod spodem. Przechodząc pod spodem, tutaj mam już utworzoną pętelkę z tej nitki idącej górą, także od razu sobie przeciągam tą dolną nitkę. Teraz tylko uzupełniam, aby górna nitka również przeszła przez pętelkę dolnej nitki. I powstały supełek zaciskam, tworząc kolejny segment naszej bransoletki. Wszystkie węzełki naszej bransoletki zawsze najlepiej jest zaczynać nitką z tej samej strony, dzięki czemu wystarczy pamiętać, aby naprzemiennie układać je raz nad bransoletką, a raz przeplatać pod. Jeżeli oczywiście zapomnimy, jaka była poprzednio ułożona nitka, to patrzymy sobie, jak jest ułożony poprzedni rząd. Jeżeli wychodzi do góry, to przeplatamy nitkę dołem. Natomiast jeżeli nitka wchodzi nam w blat, to przeplatamy ją od góry. Warto też tutaj zapamiętać, aby przeplatać później te końcówki przez powstałe pętelki, ponieważ inaczej węzełek nam nie wyjdzie. Poprzednio miałem nitkę tutaj dołem, także teraz kładę ją na bransoletce. Nitka z drugiej strony przechodzi pod spodem. Od razu jest też przeciągnięta przez pętelkę drugiej strony. No i zaciskamy, tworząc kolejny segment bransoletki. Jeżeli chcemy, aby w naszej bransoletce dodatkowo znalazły się jakieś koraliki, to nawlekamy je na tą część idącą do nas, na tych dwóch środkowych nitkach. Koraliki najlepiej jest nawlekać na dwie nitki od razu, a później supełek wykonywany tymi bocznymi nitkami jest dokładnie taki sam, czyli po prostu wykonujemy kolejny segment, zachowując kolejność, czyli czy nitka idzie dołem, czy górą. I wszystkie w sumie kroki zostały już na chwilę obecną omówione. Jak widać, nie jest to nic skomplikowanego. Ja tutaj jeszcze pokażę kilka razy w celu utrwalenia, jak wykonujemy poszczególne węzełki, a następnie przejdziemy do dwóch rodzajów zakończenia naszej bransoletki. Jak widać, nitka wychodzi tutaj do góry, czyli teraz przeplatam ją pod spodem. Drugą nitkę oczywiście kładę od góry i zaciskam nasz węzełek.
Nitka wchodzi teraz do blatu, czyli kładę ją na bransoletce. Drugą nitkę przekładam dołem. Przeciągam sobie tutaj od razu nitkę przez pętelkę z drugiej strony. Uzupełniam przeplot z drugiej strony i zaciskam powstały węzełek. No i tutaj jak widać poszczególne segmenty zaczynają składać nam się już w całość bransoletki, a my kontynuujemy to w taki sam sposób jak do tej pory, tak długo, aż osiągniemy taką długość, jaką chcemy. Moja bransoletka ma już odpowiednią długość i została nam w sumie chyba najtrudniejsza część z wykonania całej tej robótki, albowiem te końcówki, którymi zaplataliśmy naszą bransoletkę, musimy jakoś zabezpieczyć, żeby nam się nie zaczęło to w przyszłości pruć. No i w tym celu ja tutaj zostawiony mam, tak jak mówiłem na początku, dłuższy kawałek tej nitki idącej w środku bransoletki. No i musimy zawiązać nią taki supełek, aby objął również te nitki, którymi zaplataliśmy. Cała trudność polega na tym, że jest to dosyć krótki odcinek tej nitki, zatem trzeba tu wszystko dosyć ciasno wykonywać, ale jak widać jest to jak najbardziej możliwe. U mnie supełek już powstał. Zaciskamy go oczywiście w miarę mocno, tak aby trzymał nam również nitki, którymi zaplataliśmy. No to teraz pozostaje nam przy pomocy nożyczek odciąć te dwie końcówki w miarę blisko supełka. No i w taki sposób mamy gotową bransoletkę. Ma ona oczywiście nawet zapięcie. Tutaj w międzyczasie na to kółeczko, które wplataliśmy na początku, założyłem karabinek i tak ona się prezentuje. Jest również druga możliwość wykończenia naszych bransoletek. Tak jak widać, mamy tutaj gotowe końcówki, które można kupić w sklepie z półfabrykatami do handmade. No i tutaj filozofia już jest mniejsza, wystarczy po prostu nasadzić je na bransoletkę i wkleić. Ja używam kleju szybko schnącego, tak zwanego cyjanoakrylowego, i one się w miarę wtedy dobrze trzymają.
Jak już nauczymy się wykonywać ten podstawowy splot, jedynym ograniczeniem, jeśli chodzi o warianty naszych bransoletek, będzie nasza wyobraźnia. Jak widać, tutaj można z koralikami, można jakieś cieńsze, grubsze, dłuższe, jakieś zmiany kolorów nawet zastosować. Wszystko zależy od nas.